Pewnie zastanawiasz się, dlaczego jestem cały na pomarańczowo. A może już wiesz? Bo na rynku dostępne są dwie fenomenalne pomarańczowe karty grające na pozycji napastnika i chodzi mi oczywiście o Soła oraz Podolskiego.
The day Podolski zwiał. Zwiał do Niemiec, graj, graj za swój niemiecki kraj. Chodźcie skręca, graj dla Niemca, czy to wrzesień, czy maj. P Z P N nie będzie robił se jaj, z bólem serca bramki strzelaj.
O kurde, właśnie w tym momencie zobaczyłem, że one są różne tak naprawdę. Ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że Mahrez był International Man of the Match i tak miał rację, także wybaczcie mój błąd. Natomiast Man of the Match jest Podolski, z taką bardziej lekką pomarańczową kartą. A ten jest taką bardziej pomarańczową, nawet lekko czerwoną kartą. Statystyki są ma fenomenalne jak na napastnika. Podolski tak samo. Ten Podolski przypomina mi tą kartę bodajże w FIFA trzynaście, którą grał praktycznie każdy wtedy. No a tak wygląda cały skład i jest to chyba najlepszy skład dostępny w lidze tureckiej. Oczywiście Schneider, oczywiście Quaresma, oczywiście Skrtel na obronie i oczywiście Def na bramce. Tego się nie spodziewaliście. A dzisiaj przekonamy się, czy te dwie karty, zwane też fanty, są bambucza. Pozdro dla kumatych. Aha, moi drodzy, chciałem wam serdecznie podziękować za czterysta tysięcy widzów na Facebooku, już dziękowałem i na Instagramie, ale teraz muszę to zrobić na odcinku, jako że na razie żaden specjal się nie pojawi, natomiast taki mega odcinek już za niedługo, natomiast nie chcę tutaj zdradzać żadnych szczegółów. Jestem wam mega wdzięczny za to, że jesteście nadal ze mną, oglądacie, pozwalacie mi bawić się tą Fifą i no tak naprawdę rozwijać swoje zainteresowania, także dzięki wam bardzo za to i mam nadzieję, że dzisiaj specjalnie dla was wygram te dwa spotkania. A więc kto będzie naszym pierwszym przeciwnikiem? No i to jest dość ciekawy skład i on ma tu większość zawodników, chociaż nie, środek się nie zgadza, natomiast dużo ciekawych połączeń. Oczywiście, moi drodzy, przypomnę, że na stronie Jacob Eleven są już dostępne koszulki klubowe oraz jedna All About Football oraz jest też zniżka na koszulki klasyczne. Tutaj pewnie gdzieś macie teraz wyświetloną stronę, także serdecznie was tam zapraszam, zobaczcie, a nuż wam się coś spodoba. Sow świetnie to zrobił, Sow, Sow, uderzenie, strzał, ale niestety obok bramki. Dobrze, podanie do Soła. Sow do Schneiderlena, ten do... Oj, ależ rozegranie między... No i Schneider. Czemu ja mówię Schneiderlem ciągle? Schneider. No. Podanie do Soła świetne. No to musi być... Dobra, to nie... Chciałem powiedzieć, że nie musi być bramka, bo ciężka pozycja, ale Soł strzela na jeden do zera. Pięknie, trzydziesta piąta minuta i prowadzimy. Pierwsza fanta strzela. Czas na drugą. Ależ podanie od... O, to musi być bramka. Oczywiście, że tak. Schneider przepięknie to podrzucił nad obrońcami, a Łukasz Podolski znalazł się idealnie, pakując tą piłkę do siatki. Kameni dwa do zera już ma na koncie.
Oj, no to musi być czerwona kartka, no nie widzę innej opcji. Proszę, panie sędzio. No oczywiście, że tak. Nkulu bodajże wypada z gry. No i po czterdziestu pięciu minutach prowadzimy ładnymi bramkami. Aha, no cóż, ale przynajmniej strzelili bramki. No to może przeciwnik numer dwa nie wyjdzie po czterdziestu pięciu minutach z meczu i już wiem, że on nie wyjdzie. Cztery legendy w składzie, zapowiada się fenomenalnie. Zobaczmy, co się stało. No po prostu nas wywaliło i tyle, i jego, i mnie. Jeżeli drużyna przeciwnika nazywa się D A P Team i D A P Squad, to będzie się działo. Oj, Podolski, ale ruszył z kopyta teraz. Łukasz Podolski znowu zrobił podanie do Soła, jako że lubi się dzielić. Są, są oczywiście jeden do zera, ale tutaj to Max naprawdę w dużej mierze rozpracował Łukasz Podolski. Chyba mu się coś w nogę stało. No tak czy inaczej, Soł i Podolski działają jak na razie idealnie. Podo- jeszcze Schneider przejął tą piłkę do Podolskiego. Podolski i dwa zero, tak jest. No chciałem, przy, przyznam się szczerze, nie chciałem Schneiderem strzelać, tylko właśnie oddać naszemu Niemcowi. No i dwa do zera już mamy. Oj, co tutaj zrobiłem? To jest bramka? Nie! To jest Dev broniący. Ależ podanie do Soła. Soł zabrał piłkę. Soł! trzy do zera. Easy. Oj, Podolski, czy teraz on strzeli? Wow, broni bramkarz, to chyba Fabiański jest. No i po pierwszej połowie znów dominacja. Podolski i Soł nie dają szans przeciwnikom. No to jest karny, to jest karny, oczywiście, że tak. Fatalne wejście. E, prosto w naszego Schneidera. No i kto będzie wykonywał? Oczywiście Podolski. Łukasz Podolski, zapakujemy ładnie w okienko, przynajmniej mam taką nadzieję, idealnie. cztery do zera. O, o. O, kurczę! A nasz środkowy pomocnik prawie strzeliłby ładną bramkę. No, Łukasz Podolski, oj, wychodzi sam praktycznie na sam. Będzie do Soła podanie, bo wcześniej tamten mu oddał pięć do zera. Sweaty. Specjalnie podałem, bo chciałem utrzymać to Soł Podolski, Soł Podolski, Soł i następna bramka, o ile wyjdzie, będzie Podolskiego. Znaczy, o ile wyjdzie, że strzelę bramkę, a nie, że on wyjdzie z meczu, no i... No muszę rozegrać kolejne spotkanie, bo... Ach, te mecze towarzyskie. Pewnie wielu z was się dziwi, dlaczego na przykład nie gram w lidze, bo nie chcę sobie tam psuć jakimiś moimi wymysłami rekordu. No a te pojedyncze mecze towarzyskie, czyli mecze towarzyskie, jak to jest nazywane, są po prostu takie, ech, spróbujmy jakiś składzik. No ale może następnym razem jednak powinienem do jakiegoś turnieju iść testować składy, bo tutaj poziom jest troszeczkę jednak niski. Podolski, Łukasz, Łukasz Podolski! Mówiłem, że on następny strzeli jeden do zera w trzeciej minucie. Charyzma.
Quaresma, świetnie. O, Quaresma został wycięty, ale to mógł być naprawdę ładny rajd. Oczywiście Podolski dostanie tutaj swoją szansę. Łukasz Podolski, uderzenie mocne i obok bramki. No i po czterdziestu pięciu minutach jest jeden do zera i trzeba powiedzieć, że jest to przeciwnik, który trzyma się na razie najlepiej. Łukasz Podolski, Łukasz Podolski i... No i moi drodzy, kończy to spotkanie, jestem niezadowolony, bo bramki nie strzelił Sow, a w każdym meczu strzelał i jeden i drugi. No ale cóż, Podolski wystarczyło, żeby zdobyć teoretycznie trzy punkty i wygrać spotkanie, więc niech tak i będzie. Chociaż najlepszymi naszymi zawodnikami na boisku okazali się obrońcy i defensywny pomocnik. Ale nie miałem jakiegoś odczucia, że mój przeciwnik jakoś specjalnie atakował na tyle, żeby moi obrońcy musieli się super wykazywać. Także Podolski rozegrał w sumie cztery spotkania, strzelił cztery bramki i dwie zaliczył asysty. Natomiast przypomnę wam, że dwa mecze zagraliśmy tylko do połowy, a jeden mecz w ogóle praktycznie się nie odbył. Jeżeli chodzi o Sowa, to cztery bramki, zero asyst, no i taka sama sytuacja jak w przypadku Podolskiego. Polecam mega Quaresma, on jest warty czterdzieści tysięcy, a piłka trzymała mu się tak genialnie, że na pewno wykorzystam go jeszcze w jakimś składzie, bo dlaczego by nie. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie kanał po więcej. Ja się tymczasem z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.